Tato, mogę nie iść dzisiaj do babci?
No jak to? Przecież dzisiaj jest dzień babci.
Nie lubię. Strasznie nie lubię, kiedy ona...
Przestań. Kiedy byłeś u niej ostatni raz?
Rok temu.
Nie masz więc wyjścia. Musisz iść.
Cześć. Nie dam rady dziś do ciebie wpaść. Muszę jechać do babci.
Możesz do mnie wpaść po wizycie u babci.
Wiesz przecież, jak mam po wizytach u babci. Nie dam rady wpaść.
Postaw się jej w końcu. Pokaż, że masz jaja.
Nie znasz mojej babci. Na razie.
No chodź tu, daj buziaka.
Babciu, masz coś na ustach.
To nie jest zaraźliwe. Wejdź, zaparzę herbaty.
Babciu, czy ktoś oprócz mnie jeszcze dziś będzie?
Nie, tylko ty.
I ja mam to wszystko zjeść?
Zjesz, licho wyglądasz. No to jedz, dużo nie ma. No to co, serniczek?
Babciu, a ty dzisiaj nic nie jesz?
Daj spokój, rano jadłam owsiankę, dostałam takiej srak.
Nieważne już, nie kończ. Babciu, ja nie dam rady tego zjeść.
No przecież tyle się narobiłam.
Babciu, ale naprawdę ja nie dam już rady.
Proszę jeść, przecież tego nie wyrzucę.
Serniczek?
Nie.
Zrób to, kochanie, dla babci.
Nie.
No przecież tyle się narobiłam.
Nie.
No przecież tego nie wyrzucę.
Postaw się jej w końcu. Pokaż, że masz jaja.
Nie! Do cholery! Nie!
Dziękuję za odwiedzinki, papa.